Wichrowe Wzgórze odcinek dziewięćdziesiąt cztery, Tajemnice, intrygi i miłość na granicy niebezpieczeństwa. Na Wichrowym Wzgórzu atmosfera gęstnieje z każdą chwilą. Halil i Zeynep próbują odnaleźć równowagę między miłością a wyzwaniami, podczas gdy wokół nich zacieśnia się sieć intryg i zagrożeń. Songul, pełna podejrzeń, zaczyna dostrzegać więź między siostrzeńcem a Zeynep, co budzi w niej niepokój i gniew. Tymczasem Zeynep, stając w obronie Halila, zmusza go do powrotu na farmę, jednak groźba zemsty Kursata wciąż wisi nad ich głowami. W tle intryga Suny nabiera tempa, Gulce, podstępnie zwabiona do jej domu, wpada w śmiertelną pułapkę. Gdy Suna ujawnia swoją obsesję na punkcie Yusufa, Gulce staje się świadkiem jej niebezpiecznej determinacji. Czy ktoś zdąży ją uratować, zanim będzie za późno? Yusuf, nieświadomy działań Suny, dowiaduje się o nagłym zniknięciu żony. Wstrząśnięty, rozpoczyna desperackie poszukiwania, nie wiedząc, że czas działa na niekorzyść. Czy miłość do Gulce poprowadzi go na właściwy trop? Ten odcinek to istny wir emocji, od romantycznych uniesień po mrożące krew w żyłach tajemnice. Czy Halilowi i Zeynep uda się powstrzymać Kursata i uratować rodzinę przed nowymi zagrożeniami? Czy Yusuf zdąży odnaleźć Gulce? A może Suna wprowadzi w życie swój szalony plan? Nie przegapcie tej emocjonującej opowieści pełnej miłości, zdrad i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Scena pierwsza. Podstęp S U N Y G U L C E wpada w pułapkę, wnętrze domu Suny. Szare zasłony przepuszczają niewiele światła, tworząc w salonie przytłumioną atmosferę. Suna nerwowo chodzi między stołem a kanapą, czekając na przybycie Gulce, którą zwabiła telefonicznie wymyśloną historią o omdleniu Ferihy. Suna, z fałszywym lękiem przez telefon. Gulce, przybiegnij szybko. Feriha przed chwilą zemdlała, nie mogę jej dobudzić. Boże, co teraz zrobię?
Gulce, w słuchawce, zaniepokojona. Uspokój się, Suna. Gdzie jest twoja mama? Może zadzwoniłabyś po pogotowie? Suna, udając rozpacz. Mamy też nie ma w domu, poszła w odwiedziny do ciotki. Nie wiem, co robić. Feria jest nieprzytomna. Błagam, przyjdź jak najszybciej. Gulce. Już idę, Suna, ale natychmiast wezwij pogotowie, rozłącza się i w popłochu wybiega z własnej kuchni, wciąż w fartuszku i z wyłączoną kuchenką. Pędzi do domu Suny, przemierzając uliczki wichrowych wzgórz, wejście Gulce do domu Suny. Gdy Gulce dociera na miejsce, drzwi są uchylone. Przybita niepokojem przekracza próg i rozgląda się na parterze. Gulce, głośno, z narastającą paniką. Suna, gdzie jesteś? Gdzie Feria? Co z nią? Odpowiada jej jednak tylko cisza. Nagle zza rogu wyłania się Suna, ale zamiast wystraszonej, załamanej dziewczyny, ma na twarzy zaskakująco spokojny, wręcz rozbawiony uśmiech. Suna, ironicznie. Naprawdę warto mieć taką przyjaciółkę, jak szybko przybiegłaś. Jestem pod wrażeniem. Gulce, marszcząc brwi, zdezorientowana. Co? Gdzie jest Feria? Mówiłaś, że zemdlała. Suna, zamiast odpowiedzieć, spogląda na Gulce chłodnym wzrokiem i zdejmuje z szafki stojący ciężki wazon porcelanowy. Zaczyna go przerzucać z ręki do ręki, jakby testowała jego wagę, a jej spojrzenie staje się złowrogie. Suna, chłodno. Ferichy tu nie ma. Jestem tylko ja. Myślałaś, że coś tu się dzieje? No cóż, dzieje się, ale inaczej, niż sądziłaś. Teraz porozmawiamy jak kobieta z kobietą. Gulce, przerażona, rozgląda się nerwowo. Co to za żart? O co chodzi, Suna, ostro, z pogardą. Przestań się gapić jak idiotka. Czekałam na ciebie.
I mam ci coś do powiedzenia. Zawiesza głos, pamiętaj, że to ja kocham Yusufa. Ty pojawiłaś się znikąd i wszystko zniszczyłaś. Zabrałaś mi go, Gulce, zbita z tropu. Suna, o czym ty mówisz? Yusuf jest moim mężem. Suna, uśmiechając się złowrogo. Mężem? Wybucha szyderczym śmiechem, dobrze wiem, że wasze małżeństwo nie jest prawdziwe. Myślałaś, że tego nie odkryję? Ale nawet jeśli by było, on i tak należy do mnie. Rozumiesz? W tym momencie unosi lekko wazon, dając do zrozumienia, że może nim uderzyć. Gulce przełyka ślinę, czując wzbierające przerażenie. Scena dwa. Droga na odludziu, Z E Y N E P powstrzymuje H A L I L A, plener, opustoszała droga wśród pól. Halil jedzie samochodem terenowym, z zaciśniętymi wargami, gotów wymierzyć sprawiedliwość Kursatowi we własnym stylu. Nagle widzi Zeynep stojącą na jezdni z rozłożonymi ramionami. Zmusza go do zatrzymania się, naciska gwałtownie hamulec. Halil, wysiadłszy, krzyczy. Co ty wyprawiasz? Zejdź mi z drogi. Próbujesz się zabić? Zeynep, zdeterminowana. Nigdzie nie pojedziesz, Halilu. Wiem, dokąd zmierzasz, chcesz odnaleźć Kursata i załatwić wszystko sam. Ale nie pozwolę ci na to, Halil, próbuje ją ominąć, ale ona się nie cofa. Złaś, Zeynep, to moja osobista sprawa. Trzymaj się z daleka, nie mieszaj się, Zeynep, niewzruszona, patrzy mu prosto w oczy. Nie mówiliśmy sobie, że we wszystkim jesteśmy razem? Stworzyłeś mi złudzenie, że pozwolisz mi ci towarzyszyć w trudnych chwilach, a teraz chcesz mnie odciąć? Halil, zaciskając pięści, sfrustrowany. Nie rozumiesz? Kursat jest niebezpieczny. Już raz cię skrzywdził. Nie chcę, byś znowu się narażała, Zeynep, z wyraźną łzą w oku, lecz twardym głosem.
I dlatego zamierzasz zniknąć, żeby go tropić w pojedynkę? Uważasz, że ja będę bezpieczna, kiedy ty stawisz mu czoło sam, osłabiony, ranny? Nie, Halilu. Nie wybaczyłabym sobie, gdyby coś ci się stało, bo nie potrafię tak, zamilkła, by nie zdradzić uczuć. Halil milknie, patrząc na nią intensywnie. W końcu siada za kierownicę z ponurą miną. Odpala silnik i lekko naciska gaz, by ją przestraszyć, ale Zeynep nie cofa się ani o krok. Ostatecznie przekręca kluczyk, gasząc silnik. Wypuszcza ciężkie westchnienie, Halil, z pozorną irytacją, ale w oczach maluje się troska. Wsiadaj, wracamy. Mruczy, niech będzie, że nie pojadę tam dziś. Zeynep, z ulgą, wsiada do samochodu. Dziękuję. Nie próbuj więcej robić takich rzeczy za moimi plecami. Scena trzy. Selma i Eren, rozmowa pełna wdzięczności. Na farmie panuje napięta atmosfera po powrocie Erena. Gulan, spięta i zdenerwowana, zasypuje go pytaniami o Halila, ale asystent sprawnie rozładowuje sytuację, mówiąc o projektach, o rzekomych biznesowych spotkaniach. Gdy Gulan idzie wreszcie odpocząć, Selma wychodzi odprowadzić Erena na ganek. Selma, z wdzięcznością. Naprawdę dobrze, że przyjechałeś. Widziałeś, jak bardzo pani Gulan się denerwowała? Gdybyś się nie pojawił, mogłaby coś podejrzewać i dociekać dalej. Eren, kładąc dłoń na jej ramieniu, z czułym spojrzeniem. Dobrze, że miałem kogoś, kto pomógł mi ją uspokoić. Bez ciebie nie byłoby tak łatwo, Selma, rumieni się lekko. Nie przesadzaj. W gruncie rzeczy ty sam potrafisz zapanować nad każdym chaosem. Można to wyczuć w twoim zachowaniu, w twoim głosie. Ludzie ci ufają, Eren, z lekkim uśmiechem, dyskretnie ją obserwując. Selmo, twoja rodzina też ma szczęście, że cię ma. Jesteś pełna ciepła i lojalności.
Widać, jak dbasz o Zeynep i Tulej, Selma, przygryzając wargę. Chciałabym zrobić dla nich jeszcze więcej. Ale nieraz czuję się bezradna. Zwłaszcza w sytuacjach takich jak ta z Halilem i Zeynep. Eren odchyla głowę, zamyślony, jakby chciał powiedzieć coś o własnej sytuacji rodzinnej, ale się powstrzymuje. Eren, może kiedyś opowiem ci o własnej rodzinie. Jest w tym trochę skomplikowanych wątków. Ale to nie dzisiaj, Selma, kładąc mu dłoń na przedramieniu, w geście zachęty. Z chęcią cię wysłucham. Uśmiecha się delikatnie. Czasem rozmowa z kimś życzliwym potrafi zdziałać cuda. Eren przez chwilę patrzy w jej oczy, nim odpowie cichym, łagodnym głosem, Eren. Miło mi to słyszeć. I pamiętaj, gdybyś potrzebowała pomocy z panią Tulej lub czymkolwiek innym, jestem na każde zawołanie. Scena czwarta. Powrót H A L I L A I Z E Y N E P na farmę, czuły gest w obecności S O N G U L, dziedziniec farmy. Szary S U V zatrzymuje się przy bramie, wysiada z niego Halil z wyraźnym grymasem bólu na twarzy, dotyka boku, gdzie został postrzelony, a Zeynep podaje mu ramię, pomagając wysiąść. Zeynep, z poczuciem winy. Przepraszam, Halilu, gdybym nie wdała się w sprawy Kursata, nie byłbyś ranny. Może do końca życia będę się o to obwiniać, Halil, cicho, ale stanowczo, kładąc dłoń na jej ramieniu. Nie zadręczaj się tym. Podjąłem własne decyzje, to moje ryzyko. Spogląda jej w oczy, proszę, uspokój się. Jeśli tak będziesz reagować, wyjdziesz ze wszystkimi sekretami na jaw. Zeynep, wzruszona tym, że się o nią martwi, ociera łzę z policzka. Dobrze, spróbuję. W tej chwili Songul wyłania się z rezydencji, towarzyszy jej Tekin i Gulan.
Wszyscy odetchnęli z ulgą na widok Halila, ale od razu zauważają, że Zeynep trzyma go za ramię w protekcyjnym, niemal czułym geście. Halil lekko przyciąga Zeynep do siebie, by nie upadła, widząc jej zmęczenie. Songul, mrużąc oczy, chowa gniew w głosie, mówi z ulgą. Halilu, wreszcie! Gdzieś ty się podziewał tyle czasu? I co się właściwie dzieje? Halil, lodowato, ale stara się brzmieć uprzejmie. Mówiłem ciociu, miałem sprawy biznesowe. Teraz wróciłem, bo sprawy się pokończyły, Zeynep rzuca szybko. Ja pójdę do mojej rodziny, sprawdzę, czy wszystko w porządku. Czy potrzebujesz czegoś przedtem, Halilu? Halil w obecności Songul po raz pierwszy tak otwarcie, ciepłym gestem, kładzie dłoń na dłoni Zeynep. Ciotka wyraźnie krzywi się na ten widok, w jej oczach widać dezaprobatę. Halil, z czułą nutą w głosie, spoglądając na Zeynep. Możesz iść. Odpocznij trochę, bo widzę, że jesteś wyczerpana. Songul, wewnątrz aż gotuje się z wściekłości, z zewnątrz próbuje zachować spokój. Halilu, co z tym projektem? Miałeś z niego zrezygnować, a teraz widzę, że dalej współpracujesz z tą dziewczyną? Halil odwraca się do ciotki. Zmieniłem zdanie, ciociu. Uważam, że tak będzie lepiej. To moja decyzja i proszę, uszanuj ją, Songul. Ale przecież, Halil, przerywa, pozornie obojętny. Przepraszam, mam dużo zaległości. Porozmawiamy później. Po tych słowach idzie w stronę rezydencji, pozostawiając Songul w skrajnym oszołomieniu. Gulan i Tekin wymieniają zaniepokojone spojrzenia. Z boku, na schodach, stoi Selma, która widzi tę całą scenę i rozumie, jak blisko było do odkrycia prawdy. Scena piąta. Dramat G U L C E, przebudzenie w niewoli S U N Y, poddasze domu Suny. Ciemne pomieszczenie, okienko przysłonięte grubymi zasłonami.
Gulce budzi się z pulsującym bólem głowy, związanymi rękami i nogami. Z przerażeniem dostrzega, że jest przywiązana do krzesła. Ma delikatne rozcięcie nad łukiem brwiowym, z którego sączy się krew. Gulce, zrozpaczona. Gdzie ja jestem? Suna, coś ty zrobiła? Nagle pojawia się Suna z niepokojącym uśmiechem. Staje naprzeciwko Gulce, trzyma w dłoni kolejny wazon czy ciężki przedmiot, jakby gotowa do użycia. Suna, spokojnie, wręcz triumfalnie. Och, przebudziłaś się wreszcie. Już się martwiłam, że za mocno ci przyłożyłam. Uśmiecha się szyderczo, jak się czujesz, kochana, Gulce, z przerażeniem i łzami w oczach. Dlaczego to robisz? Gdzie jest Feria? Kłamałaś, że jest nieprzytomna, Suna, wywracając oczami z drwiną. Feria wyjechała, a nawet gdyby była tu, myślisz, że pozwoliłabym jej przerwać naszą rozmowę? Pochyla się i chwyta podbródek Gulce, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzać, Yusuf należy do mnie. Gulce, z trudem łapiąc oddech. Co ci w ogóle strzeliło do głowy? Jeśli go kochasz, powinnaś z nim porozmawiać. Suna, z sykiem. Zamknij się. Zaciska pięści, nie waż się mówić, co powinnam zrobić. To przeze mnie Yusuf się wychował, przez lata byłam mu bliska, a pojawiłaś się znikąd ze swoim fałszywym małżeństwem, ciska wazon o podłogę, tłukąc go z hałasem, pytanie, co stanie się z tobą? Gulce krzyczy o pomoc, ale Suna knebluje jej usta szmatką. Na dole rozlega się dzwonek do drzwi, ktoś przyszedł. Gulce próbuje wrzeszczeć, lecz dźwięk jest stłumiony, Suna, złowrogo szeptem. Ani się waż pisnąć. Ktokolwiek to jest, odejdzie, a my tu dokończymy nasz mały rachunek. Zobaczymy, czy Yusuf będzie cię szukać.
Scena szósta. Yusuf odkrywa zniknięcie Gulce, rozpacz w domu, przenosimy się do domu Yusufa. Nevin nerwowo chodzi między kuchnią a salonem, a Senas stoi obok, robiąc współczujące miny. Drzwi się otwierają, Yusuf wchodzi z bratankiem lub bratem, obładowany kwiatami, które kupił specjalnie dla Gulce. Yusuf, rozentuzjazmowany. Mamo, patrz, co przyniosłem dla Gulce. Gdzie ona jest? Widziana od kilku dni Nevin zdradza niepokój w głosie, a jej spojrzenie jest niewesołe. Nevin, zasmucona. Synu, Gulce zniknęła. Zostawiła obiad na gazie i wyszła, nie mówiąc słowa. Szukam jej od godziny. Yusuf, jakby się załamał, kwiaty wypadają mu z rąk. Jak to, zniknęła? Dokąd poszła? Dzwoniła do ciebie? Nevin, z rozpaczą. Jej telefon nie odpowiada. Myślałam, że może poszła do Ferichy, ale tam też jej nie ma. Senas udaje współczucie. Może wyszła na chwilę i niebawem wróci. Yusufie, nie martw się tak. Yusuf, zaciskając zęby, odkładając porzucone kwiaty. Znałem Gulce, nie odeszłaby nagle, bez słowa. Wzdycha, po chwili dodaje w duchu, coś musiało się stać. Muszę jej szukać, Nevin, przytulając syna. Niech cię Bóg prowadzi, dziecko. Znajdź ją, proszę, w oczach Yusufa narasta determinacja. Gdy wychodzi z domu, w duszy wierzy, że musi odnaleźć żonę, nieważne, jakim kosztem. Finał odcinka dziewięćdziesiąty czwarty. Wieczór znowu zapada nad wichrowymi wzgórzami, a wydarzenia przybierają dramatyczny obrót. Suna uwięziła Gulce na poddaszu, gotowa posunąć się do wszystkiego, by odzyskać Yusufa.
Halil i Zeynep powrócili na farmę, choć Songul coraz bardziej podejrzewa, że coś się między nimi dzieje, co wykracza daleko poza projekt perfum. Eren i Selma zbliżają się do siebie, choć każde wciąż skrywa tajemnice i wątpliwości. Merw nic nie wie o tragediach dziejących się wokół, wierzy, że niedługo wróci do szkoły i spełni swoje marzenia, podczas gdy w rzeczywistości los jej siostry i Halila wisi na włosku. Kursat knuje w ukryciu, zapowiadając zemstę na Zeynep i Halilu. Yusuf odkrywa nagłą nieobecność żony i ogarnia go rozpacz, wyrusza na poszukiwanie Gulce, nie mając pojęcia, że jest ona w rękach Suny. W ostatniej scenie, Halil w rezydencji, podczas krótkiej wymiany zdań z Zeynep, zdejmuje z jej policzka zbłąkaną łzę, okazując jej publicznie czułość, a wszystko to na oczach zszokowanej Songul. Gdzieś indziej w mrocznym magazynie, Kursat przygotowuje się do kolejnego ruchu, przeglądając zdjęcia Zeynep i Halila na ekranie telefonu. Gulce, związana i zakneblowana, siedzi na poddaszu domu Suny, przerażona, słysząc kroki zbliżającej się porywaczki. Yusuf przemierza ciemne ulice, wołając imię Gulce i rozpytując przechodniów, czy ktoś widział jego żonę. Nad wichrowymi wzgórzami nocą unosi się aura niepewności i lęku. Czy Gulce zdoła się wyrwać z rąk zazdrosnej Suny? Czy Halil i Zeynep wspólnie stawią czoło Kursatowi, a może Songul odkryje ich tajemnicę i przekreśli wszelkie plany? Emocje sięgają zenitu, a widzowie z niepokojem czekają na kolejne, pełne zwrotów akcji wydarzenia. Koniec odcinka dziewięćdziesiąt cztery, ciąg dalszy nastąpi.